Zapracowało. Jest czerwona do kontynuacji do prawej narożnej kieszeni. Cały czas zagadką pozostaje bila czarna. Nie widzimy dokładnie, czy może zmieściłaby się tam do lewego rogu. Wydaje mi się, że na razie koncentrować się głównie będzie musiał na bili różowej Marcin.
No ale albo wypatrzył tutaj. Popatrzmy jak... Nie. Tutaj teraz widać wyraźnie, jak tam droga była dla czarnych zamknięta.
Kąt na różowej za duży, wobec tego decyzja padła na bilę żółtą. A historia dowiodła, że dobrą decyzję podjął Marcin Nitschke. Udało się wbić. No i jest czerwona do lewej środkowej kieszeni.
Cztery czerwone do tej pory w tym breaku, każda z innym z kolorów. Tak, czasami też trzeba cierpliwie, mozolnie budować breaka, niekoniecznie na bili czarnej.
Ważne, żeby utrzymywał się przy stole Marcin, żeby konsekwentnie, nawet jeśli wolno, budował tę przewagę nad Ronnim O'Sullivanem. Na razie w tej partii, ale to niezmiernie potrzebne.
Szkoda tego pudła.
Wykrakałem <laughs> chyba ponownie. Martwią mnie te pudło Marcina Nitschke na czarnej bili. To już któreś trzecie bodajże. No ale i Ronniemu O'Sullivanowi, którego tak zawsze wychwalamy, zdarzają się błędy. Powinien z nich skorzystać Marcin.
Znów prośba o wytarcie bili rozgrywającej. Nie można takich rzeczy lekceważyć, to jakiś brud, resztka kredy może mieć duży wpływ na jakość uderzenia i na to, jak się potoczy bila.
Często zawodnicy skarżą się na tego typu sytuacje nazywane kikami. Wtedy obie bile podskakują delikatnie nad płytę stołu, przez co wytraca się rotacja, no i efekt zagrania jest inny od zamierzonego, tak jak powiedziałeś.
No, czarną wreszcie Marcin wbił.
Z pozycją jednak nie najlepiej, jedna tylko czerwona w ogóle widoczna teraz. A nie, no nawet troszkę więcej widzimy, rozjaśniło się nam to z tego ujęcia. Tak czy tak raczej nie będzie starał się wbijać Marcin na odstawną po dwóch bandach i w górę stołu wyprowadzenie białej bili. Tak przynajmniej wskazywałby zdrowy rozsądek. No ale chyba agresywnie chce zadziornie zagrać Marcin.
No, by wpadła ta czerwona bila.
Opłaciło się.
Super.
Tak.
Jeśli czarna przechodzi do prawej narożnej kieszeni, to dwie pieczenie na jednym ogniu upiekł Marcin.
Nie jest to jakiś wymarzony kąt do tej czarnej, ale ważniejsze, bo ona przychodziła i wydaje się, że tak. Że ona jest tutaj, widzą Państwo wyraźnie do grania. I wpada. Rośnie przewaga Marcina. Co z następną czerwoną? Jest tutaj ta najbliżej różowej, dość łatwa.
Dobrze, że zaryzykował, teraz możemy to powiedzieć, bo zbiera plony tej wcześniejszej decyzji Marcin. Jeszcze troszkę punktów potrzebnych, około 20, aby zebrać przewagę większą od ilości punktów na stole.
Spokój i cierpliwość, także przy tych łatwiejszych bilach. To jest szalenie ważne teraz w tym momencie.
Dużo pewniej gra teraz Marcin. Zobacz, szybciej jednak składa się, mimo że cały czas rozważnie, ale troszkę szybciej, pewniej do każdego z uderzeń.
I siłę wyczuł chyba odpowiednio też.
Policzmy punkty. 64 punkty przewagi Marcina.
I 59 na stole, no i szkoda tej czerwonej.
Już w potrzebie dwóch snookerów Ronnie O'Sullivan, ale nie będzie chciał mu się podchodzić do stołu, aby tych fauli Marcina szukać. I świetnie, że poszedł za ciosem Marcin Nitschke i wygrywa pierwszą inauguracyjną dla siebie jak na razie partię w pojedynku z samym Ronnie O'Sullivanem.
Break 38 dał wygraną w tej partii. Ronnie O'Sullivan prowadzi 2-1. Różne rzeczy zdarzały się O'Sullivanowi w karierze. Tak jak mówiliśmy, tych ciekawostek jest pełno. On kiedyś poddał breaka, w którym prowadził 25-0. Był niezadowolony <laughs> ze swojej gry. A także w najmniej spodziewanych momentach potrafi swoimi decyzjami zaskakiwać. Ronnie O'Sullivan.
Troszkę na znudzonego <laughs> wygląda Ronnie. Cały taki wachlarz mini zachowań można by <laughs> wyciągnąć.
Powiem ci tak, gdybym ja go nie widział podczas wielu najważniejszych turniejów z tymi minami takimi, to bym sobie pewnie pomyślał, o tak, przyjechał sobie tutaj i tak lekceważy, ale nie, on po prostu taki jest, tak.
Taki po prostu jest. No i dają nam realizatorzy właśnie próbkę tego, o czym mówimy.
Ale jest wdzięcznym obiektem dla kamer w momencie, kiedy nawet siedzi i gra rywal.
Ojej, no to już jeżeli ktoś z Państwa oglądał, to i widział Roniego grzebiącego w uchu, w zębach, nakrywającego w nosie, nakrywającego głowę czy ręcznikiem.
W nosie.
Takich sytuacji było mnóstwo.
A przepięknie uśmiechnięty Marcin Nitschke puścił oczko do kamery. No i walczy teraz o zremisowanie tego pojedynku z Ronim.
Jest pozycja na czarną.
Przydałoby się teraz zdjąć tę jedną luźną czerwoną, która w tej chwili na pierwszym planie, do niej właśnie pozycjonuje Marcin Nitschke, z jednoczesnym pozostawieniem sobie kąta na rozbicie pozostałości czerwonych.
No to zobaczymy, jak to się uda. Szalone zagranie, szalone.
Huknął jak z armaty Marcin i mimo że nie wbił bili, którą planował, to fortuna uśmiechnęła się do niego.
<laughs>
Zagranie jak najbardziej zaliczył.
Tak, jest punkt i no tutaj nie musi wpadać ta czerwona, którą celuje, prawda? Ale psuje, no coś ta kieszeń jest pechowa dla Marcina.
Znowu czarny.
I tak, i znowu z czarną i no powiedzmy sobie szczerze, przy takim układzie bil, to tak, to czarny to Ronnie O'Sullivan w swojej normalnej dyspozycji paru minut potrzebuje, żeby to skończyć.
Chyba czarny scenariusz wróżymy Marcinowi.
No ale zobaczymy, jak on podejdzie tutaj do tej gry, od czego zaczynam.
Zaczął od nieoczywistej czerwonej do żółtej kieszeni, no ale jak najbardziej wpada. No i teraz taka w slangu snookerowym, jak to się mówi, rozsypanka przed Roniem O'Sullivanem. Większość bil, które potrzebuje do wygrania partii, niezwiązane ze sobą ani z bandami.
Tak, jeśli on dobrze będzie tę bilę prowadził, to faktycznie sędzia będzie musiał szybko kolory wyciągać. No wśród tych legend jak legend, jak najbardziej faktów jest też taka historia, że Ronnie O'Sullivan, mając szansę na maksymalnego breaka, kiedyś zapytał się w trakcie rozgrywania tego breaka sędziego, jaką organizatorzy przewidzieli pulę nagród za breaka.
Tak, to był turniej World Open. Pamiętam, z Markiem Kingiem rozgrywał wtedy O'Sullivan spotkanie. No i co ciekawe, wbił czerwoną, czarną, czyli 8 punktów i to już w tym momencie zapauzował całego frame'a. Dopóki nie otrzymał odpowiedzi na swoje pytanie, odmówił gry.
I <laughs> tak,
I później tego Maxa zrobił.
Co ciekawe też, nie wiem, czy pamiętasz, nie chciał wbijać ostatniej czarnej na przekór wszystkim, zostawiając 140 punktów.
Dokładnie przy 140.
Tylko całe szczęście dla kibiców, że Jan Verhaas, sędzia wtedy tego spotkania, legendarny też Holender, namówił go, aby tę ostatnią czarną wbijać.
I to ulubiony sędzia Ronniego O'Sullivana, a w dodatku jeszcze pikanterii jakby całej tej historii dodaje fakt, że Jan Verhaas nie wiedział, jaka jest ta pula i on praktycznie w trakcie tej rozgrywki się dowiadywał.
Tak, taka dezinformacja trochę się pojawiła.
Tak. Nie wiem, w Crucible w Sheffield na Mistrzostwach Świata to jest 147 tysięcy funtów za breaka maksymalnego. Tak było przynajmniej kiedyś.
To było, tak. Teraz wydaje mi się, że za czasów Barry'ego Hearna, czyli tego może już nie świeżego, ale nowego na pewno prezesa Światowej Federacji, te nagrody zostały zmniejszone. Ale wtedy, kiedy Ronnie O'Sullivan te breaki maksymalne wbijał, to faktycznie taka nagroda była przewidziana za to osiągnięcie. Co też dowodzi, jak trudne jest to do zrobienia i pokazuje, jakim geniuszem jest Ronnie O'Sullivan, który dokonuje tego z taką łatwością.
Już tutaj przeprosił sędziego, bo już chciał podejść do następnej czerwonej. W tej chwili 63.
Po różowej 60 punktów przewagi. Spójrzmy, ile czerwonych na stole. 4, co daje nam 59 punktów możliwych do wbicia wirtualnie. Jak na razie Ronnie O'Sullivan już zwycięzcą tego pojedynku, bo w potrzebie snookerów Marcin Nitschke. No i z każdą kolejną wbitą bilą oddala się widmo wygrania kolejnej partii dla Marcina.
Tak, w tym momencie już pasjonujemy się po prostu tym, jakiego breaka uzyska Ronnie O'Sullivan. Nie było tu jeszcze setki, miał szansę Ali Carter w tym meczu deblowym. Tam skończyło się na 92. A tutaj jest szansa na break 100-punktowy. I lewą ręką będzie zagrywał teraz Ronnie O'Sullivan. I spudłował, jak na złość zły. Zły na siebie wygrywa frame'a. Wygrywa mecz. Marcin Nitschke jeszcze spojrzał na wynik, policzył i podziękował za ten mecz, który Ronnie O'Sullivan wygrywa 3-1.
Ale tutaj już było co pooglądać w tym meczu. Mamy również nadzieję, że w kończącym ten turniej pojedynku pokazowym Ronnie O'Sullivan, Allister Carter zobaczymy wielkiego snookera. Ronnie O'Sullivan, Marcin Nitschke 3-1.
Marcin Nitschke, sprawca całego zamieszania Lotto and Hot Shots Masters 3. Marcin, no trudno nie zacząć od takiego podstawowego pytania. Jak wrażenia po meczu z Ronnim O'Sullivanem?
Jestem szczęśliwy, ale tak zanim odpowiem na to pytanie, tutaj pracowało ponad 100 osób przy turnieju wraz z całym sztabem firmy Music Art pana Jacka Siembora. Wrażenia bardzo pozytywne, jak widać ponad 2000 ludzi na hali. Mamy mistrza świata, wicemistrza świata Ronniego O'Sullivana, mistrz nad mistrzami, gra 5 pojedynków, tak? Trzeba pamiętać o tym, że Ronnie jest zawodnikiem, gdzie bardzo rzadko występuje w takiej formie. Jest to pierwszy moment od roku czasu, od finału Mistrzostw Świata, kiedy Ronnie O'Sullivan zgodził się na oficjalne wywiady. Dzisiaj mecz na szczycie, na który każdy czeka, czyli 20:30 Ronnie O'Sullivan, Ali Carter. Ja jestem przeszczęśliwy. 19 lat temu chciałem bardzo wystąpić przy jednym stole. Udało mi się jednego frame'a urwać. Nie ukrywam, że jestem zestresowany, byłem zestresowany podczas meczu. Jest to zawodnik, który jest moim idolem, tak? Jest dwóch takich sportowców. Jednym z nich jest Ronnie O'Sullivan. Ja wczoraj miałem przyjemność z nim dłużej porozmawiać i spędzić więcej czasu i powiedziałem mu, że to było moje marzenie. I jak gdyby to, że on to dzisiaj dla nas robi, to jest informacja, że docenił nas, docenił to, gdzie ten cały sztab tutaj z nami pracował. Także jest to dla mnie naprawdę bardzo miłe i dziękuję wszystkim osobom, które przyczyniły się do turnieju Lotto and Hot Shots Masters 3, bo dzięki tak naprawdę tym ludziom możemy tutaj się spotkać w tak pięknej hali, która została nam na ten turniej udostępniona.